Minęło już ponad czternaście lat od zaginięcia Iwony Wieczorek, jednej z najbardziej tajemniczych i poruszających spraw w historii współczesnej Polski. Przez lata wydawało się, że wszystko już zostało powiedziane, że nie będzie przełomu. Aż do teraz. Nowe działania śledczych, niepublikowane wcześniej ustalenia i świadkowie, którzy szkona, którzy po latach zaczynają mówić. To, co wydawało się zamkniętą kartą, znów się otwiera. Czy Iwona nigdy nie wyszła z Sopotu? Czy śledczy przez lata patrzyli w złą stronę? W tej historii pojawiają się nowe tropy, nowe hipotezy i pytania, które nie dają spokoju. Teraz wracamy do tej nocy i tym razem z najnowszymi faktami. To miała być zwykła letnia noc. Ciepła, wręcz duszna, jak to w lipcu nad morzem. Gdańsk tętnił życiem, ludzie wracali z plaży, a nocne kluby w Sopocie wypełniały się po brzegi. Była sobota, szesnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku. Dziewiętnastoletnia Iwona Wieczorek, uśmiechnięta, energiczna, z planami na przyszłość, wybiera się ze znajomymi na imprezę. Zaczęli w jednym z mieszkań w Gdańsku, a potem przenieśli się do sopockiego Dream Clubu. Tam, pośród świateł i muzyki, kończy się jej obecność wśród ludzi. Dalej zostaje już tylko cisza i zagadka, która od lat nie daje Polsce spokoju. Około godziny trzeciej w nocy Iwona decyduje się opuścić klub. Według relacji, bez pożegnania, wyraźnie zirytowana, zmęczona, może nawet rozczarowana atmosferą. Postanawia wrócić do domu piechotą. Niecałe sześć kilometrów, trasa dobrze jej znana. Wzdłuż pasa nadmorskiego, przez park, obok plaży. Przez miejsce, które latem wydaje się bezpieczne, szczególnie dla kogoś, kto zna je jak własną kieszeń. Ostatni pewny ślad – monitoring. Godzina cztery dwanaście. Iwona przechodzi samotnie przez deptak w Jelitkowie. Ubrana w krótką sukienkę, trzyma buty w ręku. Nie biegnie, nie wygląda na kogoś, kto czuje się zagrożony, ale już nigdy nie dociera do mieszkania, w którym czekała na nią matka. Jej telefon przestaje odpowiadać o cztery siedemnaście. Potem nic. Od rana zaczynają się poszukiwania. Zgłoszenie zaginięcia. Szybkie, niemal natychmiastowe. Policja rusza do akcji. Ale to niezwykła sprawa. To przypadek, który, który od początku wzbudza kontrowersje, bo nic się tu nie zgadza. Żadnych świadków, żadnych odgłosów walki, żadnych rzeczy osobistych, jakby wyparowała. I wtedy pojawia się on. Mężczyzna z ręcznikiem. Uchwycony na monitoringu kilka minut po Iwonie, idzie tą samą trasą, w podobnym tempie. Do dziś nie został oficjalnie zidentyfikowany, choć przez lata był obiektem intensywnego śledztwa i publicznej spekulacji. Czy ją znał? Czy ją śledził? Czy był świadkiem? Albo sprawcą? Im dłużej trwała cisza, tym głośniej mówiła opinia publiczna. Zaczęły się pojawiać teorie. Ucieczka, porwanie, morderstwo, handel ludźmi, przestępstwo przypadkowe, a może coś zorganizowanego. Ale był też inny wątek. Emocjonalny, rodzinny. Matka Iwony, pani Iwona G., od pierwszych dni mówiła jasno, jej córka nigdy nie zniknęłaby dobrowolnie. Miała plany, znajomych, pasję. Miała życie, które chciała dalej układać. Dlaczego więc nikt jej nie znalazł? Ani wtedy, ani przez następne trzynaście lat? W kolejnych latach śledztwo utknęło. Przesłuchano dziesiątki osób. Przeczesano park, lasy, plaże. Przeglądano monitoringi, analizowano połączenia, sprawdzano sygnały. Ale bez skutku. Sprawa zaczęła powoli znikać z nagłówków, ale nie z pamięci tych, którzy nie potrafili przestać pytać. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku doszło do przełomu. Sprawą Iwony zajęło się na nowo tak zwane Archiwum Asy. Zespół doświadczonych śledczych z Małopolski miał świeże spojrzenie. Zaczęli od podstaw. Od weryfikacji każdej minuty, każdego świadectwa, każdego nieścisłego szczegółu i wtedy pojawiły się nowe tropy. Znaleziono nieznane wcześniej nagrania z monitoringu, przeszukano tereny, które wcześniej pominięto, przesłuchano osoby, które z nieznanych przyczyn nie mówiły wszystkiego. I raz jeszcze padło pytanie, czy Iwona Wieczorek naprawdę dotarła do parku Reagana? A jeśli tak, czy kogoś tam spotkała? To już nie była tylko historia o zaginięciu. To stawała się historia o błędach, tajemnicach i czasie, który może zniszczyć każdy ślad. Ale wciąż były osoby, które wierzyły, że prawda nie umarła. Że ktoś wie, że ktoś widział, albo że ktoś milczy. Gdy zniknęła Iwona Wieczorek, miała dziewiętnaście lat. Nie była osobą anonimową, otwarta, lubiana, obecna w mediach społecznościowych. A jednak w ciągu jednej nocy zapadła się pod ziemię. Śledztwo ruszyło szybko, ale równie szybko pojawiły się pytania, czy nie było w nim zbyt wielu niedopatrzeń? Już w pierwszych godzinach po zgłoszeniu zaginięcia coś poszło nie tak. Nie zabezpieczono natychmiast wszystkich dostępnych nagrań z monitoringu. Z wielu kamer nagrania automatycznie się nadpisały. Część z nich mogła zawierać kluczowe momenty, osoby, tablice rejestracyjne. Utracone dane to nie tylko techniczna porażka, to stracony czas, który w śledztwie o zaginięcie jest kluczowy. Ale to nie wszystko. Podejrzenia od początku krążyły wokół grupy znajomych Iwony, tych, z którymi spędziła wieczór. Czwórka młodych ludzi, trzech mężczyzn i jedna kobieta. Według relacji Iwona opuściła klub około trzy w złym nastroju, nie żegnając się.
Ale ta wersja ma luki. Niektórzy ze znajomych Iwony w późniejszych wypowiedziach mijali się z prawdą. Zeznania się zmieniały. Jedni mówili, że była trzeźwa, inni, że piła, że była zła, albo że nic nie zapowiadało konfliktu. Były też głosy, że Iwona chciała wracać z jednym z chłopaków, ale się pokłócili. Z czasem jedno stało się jasne. Coś w tej grupie nie grało. Nie przeszukano też od razu wszystkich mieszkań znajomych. Dopiero po latach, kiedy sprawa trafiła do krakowskiego Archiwum X, przeprowadzono dokładne przeszukania, między innymi u Pawła P., jednego z ostatnich znanych osób, z którymi Iwona miała kontakt. Zabezpieczono sprzęt elektroniczny, dane z telefonów, komputery, ale wtedy na, po jedenastu latach mogło to już być za późno. Na wczesnym etapie śledztwa kluczową rolę odegrały też nieporozumienia. Na przykład telefon Iwony logował się do cztery siedemnaście, ale niektóre raporty policyjne sugerowały, że ostatnie połączenie miało miejsce wcześniej. Inne wskazywały, że jej telefon nigdy nie dotarł do parku Reagana. A przecież monitoring pokazuje ją zbliżającą się do tego rejonu. Kolejna rozbieżność. Ale największe zainteresowanie wzbudził tak zwany mężczyzna z ręcznikiem. Pojawia się na monitoringu dokładnie po Iwonie. Godzina cztery trzynaście. Idzie za nią w tej samej linii, w podobnym tempie, z ręcznikiem plażowym przewieszonym przez ramię. Nie biegnie, nie rozgląda się. Spokojny, pewny ruch. Do dziś nie wiadomo, kim był. Policja miała jego wizerunek od początku. Publicznie ujawniono go dopiero po latach. Kim był ten człowiek? Dlaczego nigdy się nie zgłosił? Czy rzeczywiście był tylko przypadkowym spacerowiczem w środku nocy, w samotności, na trasie, gdzie zaginęła dziewczyna? Z czasem pojawiły się głosy, że mężczyzna mógł być powiązany z jednym z klubów lub hoteli w okolicy, że był ochroniarzem albo pracownikiem spa. Niektóre osoby zgłaszały podobieństwo do konkretnych mieszkańców Trójmiasta, ale żadna z wersji nie została oficjalnie potwierdzona. Co więcej, w, ostat... w ostatnich latach śledczy Archiwum X dotarli do nowych nagrań z monitoringu, które wcześniej uznawano za nieistotne. Nie zostały zabezpieczone w dwa tysiące dziesiątym roku. To właśnie one rzuciły nowe światło na możliwą trasę Iwony i osób, które mogły się znajdować w jej pobliżu. Okazało się, że monitorowany był również odcinek, na którym wcześniej nie zauważono obecności Iwony. Teraz wiadomo, że mogła skręcić w inną ścieżkę niż zakładano. Pojawiła się też informacja o tajemniczym rowerzyście, który mógł ją mijać i który do dziś się nie ujawnił. Kamery uchwyciły jego postać w odległości około trzydziestu sekund od miejsca, w którym ostatni raz widziano Iwonę. Do dziś nie wiadomo, czy Iwona dotarła do końca pasa nadmorskiego, czy weszła do parku Reagana, czy może skręciła wcześniej, czy ktoś ją tam widział albo zatrzymał.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku śledczy postawili kluczowe pytanie: czy Iwona rzeczywiście dotarła tam, gdzie wcześniej zakładaliśmy? A jeśli nie, czy mężczyzna z ręcznikiem i osoby z jej najbliższego otoczenia rzeczywiście powiedzieli wszystko, co wiedzą? Wrócono do przesłuchań, analizowano sposób poruszania się postaci z monitoringu, porównywano kroki, postawę, ułożenie barków, chód. Weryfikowano telefony, logowania, przesyłane zdjęcia. Jeden z kluczowych śledczych powiedział wtedy wprost: ktoś w tej sprawie ewidentnie kłamie. I to od lat. Ale kłamstwo, nawet powtarzane przez lata, w końcu może się załamać, zwłaszcza gdy do głosu dochodzą nowe narzędzia. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku śledczy po raz pierwszy zaczęli analizować dane biometryczne. Nie tylko z kamer, ale z tysięcy zdjęć satelitarnych, telefonów, lokalizacji G P S. Postęp technologii pozwala weryfikować szczegóły, które wcześniej były poza zasięgiem. Zadano pytanie, które dotąd nie padało oficjalnie. Czy możliwe, że Iwona nigdy nie wyszła z Sopotu? Że ostatni etap jej podróży nie był drogą do domu, ale pułapką? A jeśli tak, kto ją tam zaprowadził? Minęło już ponad dziesięć lat od zaginięcia Iwony Wieczorek. Mimo upływu czasu śledztwo wciąż trwa, a nadzieja na rozwiązanie tej sprawy nie gaśnie. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku do działań ponownie przystąpiło krakowskie Archiwum X, które przejęło materiały i rozpoczęło dokładną analizę sprawy. Ich celem było ponowne zbadanie wszystkich dostępnych dowodów oraz odkrycie nowych śladów, które mogły zostać przeoczone w poprzednich latach. Śledczy rozpoczęli od dokładnej weryfikacji akt, ponownej analizy nagrań z monitoringu, balingu telefonów, a także ponownego przesłuchania świadków. Przy-, przystąpili także do działań terenowych. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przeprowadzono przeszukania w mieszkaniu Pawła P., jednego z ostatnich znajomych, którzy mieli kontakt z Iwoną Wieczorek w dniu jej zaginięcia. Zabezpieczono sprzęt elektroniczny, w tym telefony i komputery, a także elementy wyposażenia, takie jak wanna czy pralka. Śledczy podejrzewali, że Iwona mogła nigdy nie opuścić Sopotu i że miejsce zaginięcia może znajdować się w obrębie miasta. W międzyczasie pojawiły się nowe zeznania świadków. Jedna osoba twierdziła, że widziała kobietę przypominającą Iwonę, wchodzącą z kimś do mieszkania w Gdańsku. Inna słyszała krzyk kobiety w rejonie parku Reagana tamtej samej nocy. Niestety informacje te nie zostały w pełni zweryfikowane w dwa tysiące dziesiątym roku, ale teraz były ponownie badane. Śledczy użyli nowoczesnych technologii, takich jak georadary, aby przeszukać działki, piwnice, ogródki działkowe i kanały deszczowe.
Każdy centymetr terenu był sprawdzany w nadziei na odnalezienie choćby najmniejszego śladu. Mimo to nie znaleziono żadnych bezpośrednich dowodów obecności Iwony w tych miejscach. Analizy psychologiczne wskazywały na to, że sprawcą mógł być ktoś z otoczenia Iwony. Mężczyzna młody, impulsywny, kontrolujący. Ktoś, kto mógł odczuwać zazdrość lub frustr- frustrację. Według jednej z teorii chodziło o konflikt uczuciowy, który mógł zakończyć się tragiczną eskalacją. Być może nie było to zaplanowane zabójstwo, lecz chwila impulsu, a potem próba ukrycia skutków zdarzenia. Inna teoria zakłada, że Iwona padła ofiarą napaści przypadkowego sprawcy, kogoś, kto śledził ją w drodze do domu. Nie można wykluczyć również mężczyzny z ręcznikiem widzianego tamtej nocy. Najbardziej niepokojącą jest jednak trzecia hipoteza o tak zwanej zmowie milczenia wśród znajomych. W tym scenariuszu tragedia wydarzyła się jeszcze w Sopocie, prawdopodobnie w jednym z mieszkań w wyniku nieporozumienia lub awantury. Iwona została ranna lub zmarła, a osoby z jej otoczenia świadomie ukrywały prawdę, chroniąc siebie nawzajem. Taki układ milczenia oznaczałby, że nie wszyscy świadkowie mówili prawdę, a niektóre zeznania były sprzeczne lub wymijające. Analizy językowe wskazują na wyuczone, ostrożne wypowiedzi, które mogły być próbą unikania odpowiedzialności. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jeden z funkcjonariuszy Archiwum X przyznał, że osoby związane ze sprawą popełniły błąd, zakładając, że po tylu latach nikt nie wróci do tej historii. Jednak nowoczesne metody śledcze oraz determinacja pozwoliły wznowić działania, które mają na celu wreszcie rozwikłanie zagadki. Mimo intensywnych działań nie odnaleziono ciała Iwony Wieczorek, a nikomu nie postawiono zarzutów. Jednak śledztwo trwa nadal, a szanse na przełom wydają się realne. Rodzina Iwony, zwłaszcza jej matka, od lat domaga się prawdy i sprawiedliwości, nie tylko dla swojej córki, ale też dla wszystkich zaginionych, których los pozostaje nieznany. Co roku w Polsce ginie kilka tysięcy osób, a większość tych spraw nie trafia do mediów ani do szerokiej opinii publicznej. Historia Iwony Wieczorek jest przestrogą. Pokazuje, jak cienka jest granica między zwykłym dniem a tragedią, jak łatwo zniknąć, nawet gdy świat wokół rejestruje każdy krok, i jak trudna jest walka o sprawiedliwość, gdy prawda pozostaje ukryta przez lata. Najważniejsze pytanie pozostaje bez odpowiedzi. Co naprawdę stało się z Iwoną Wieczorek w nocy z szesnastego na siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku? Prawda jest wciąż nieuchwytna. Gdzieś między ostatnim nagraniem z monitoringu, znalezionym ręcznikiem i strzępami świadectw. Może leży też w czyimś sumieniu, które od dawna nosi ciężar tej historii.